Hej, smakosze! Musicie to usłyszeć! Cytryny są o wiele ciekawsze, niż wam się wydaje. No to lecimy z tematem. Po pierwsze, cytryny to tak naprawdę jagody. Serio. Botanicznie rzecz biorąc, to ta sama rodzina, co nasze polskie borówki czy pomidory. Te od babci z ogródka. Po drugie, słyszeliście kiedyś o baterii z cytryny? Kwas w cytrynie potrafi wytworzyć prąd. Ale czad, co? Nie. Po trzecie, w czasach kalifornijskiej gorączki złota cytryny były na wagę złota. Dosłownie. Poszukiwacze złota płacili za nie majątek, żeby uniknąć szkorbutu. Po czwarte, cytryny unoszą się na wodzie. A to dlatego, że są lżejsze, mają mniejszą gęstość niż limonki. Idealny trik naukowy na letnią imprezę nad Wisłą albo na działce znajomych. Po piąte, jedno drzewo cytrynowe potrafi dać rocznie nawet 270 kg cytryn. To morze lemoniady albo herbaty z cytryną dla całej Warszawy na zimowe wieczory. Także następnym razem, gdy zobaczycie cytrynę, pamiętajcie, to coś znacznie więcej niż zwykły cytrus. To prawdziwa bomba niespodzianek. Bądźcie pełni soku i energii. Cześć!